O! O kurwa, czekaj. O kurde. O, czekaj, czekaj. Nie czy się, bo usłyszy. Czekaj, wyłączę tego Discorda. A po prawej masz dźwięk, jak cię słychać. Dobra. Gdzie? A, tu! Czekaj, Discord. Czekaj, muszę posprzątać, bo mi się paluszki wysypały. Ja pierdolę. Świeżo odkurzałem. Zostałam cię, Danik! We nie w kurwie, drogi Słyszysz mnie? Nie pamiętam nie. jak się w to grało. Łata No to musi być cichutko bardzo. I'm ready, baby, where are you? ty kurwa tam ty chyba odpiertalasz Kur... idź Idź kur... Armeć Nie krzycz, nie krzycz Odbił prawie co j**ał wiesz jaką k***ę jest czuły na słuchy <śmiec> <śmiec> Achdy... Achdy ty. Ty jest <śmiec> o o ty, zdaje babę. dobra, No to idziemy, jak nie było to idziemy no już nie za sobą. Przepraszam bardzo. Tak wyszło. Gdzie on się respi? On kurwa idzie. Respi się. <grym> Jak on tu wejdzie, to nie będzie tam tak do śmiechu. To pan ze mną? Pana Twoja... Ty, gdzie ty kur... jesteś? Tutaj, tutaj jestem. Możesz nie chrupać mi schodów? Kant! No, gaśno. No i chuj. spin ode mnie. Idź ode mnie. Nie możesz tu być, kurwa. Aparat, aparat. Mam gotowości. Niej zawór niej Możesz spodnieść ten zawór? <laughs> Kurde, jak liszę, opóźnił się, przestraszył A możesz się odzywać? Możesz się odzywać. Nie. O kurwa

Ta. Nie krzycz, aż mnie przestraszył Ty przeładuj O oh, kurwa Kurwa Ty przeładuj oh, kurwa. To było tu Szkoda naszych łez! Ja nie wiem, że łza... ...bo za dużo jest. Na tym świecie wiesz. łez. Ej, zgubiłem się, No Masz prostą drogę, tybilu. A, dobra, przepraszam. Kasper <grym> się znowu zgubił. Akumulator. Akumulator. Ty k***a, j*****a! Nie strasz mnie więcej! Nie chowam się za pianinem, proszę tu nie przychodzić A co jak ci powiem, że ja też mu zrobiłem zdjęcie i zmarnowaliśmy dwie klisze Tu, no chodź Gdzie? No kurwa, masz jedno miejsce Pokój ochrony Nie, spierdolaj, cicho. No to słońce 9, to pamiętaj. Wychodzimy. Chcę Hi. Idzie, idzie, idzie. Ta kupa, idzie. Ty nie słyszysz, kupa. Was pisze, wasz plisze, wasz k***a! No. ci matkę! No idzie teraz, na no, dół idziemy. Przestań szmejść się, co? No, to dobrze. Ja? Tu będzie łom. Mówię ci. U, faj, to, Nienawidzę... O, pułapka, wejdę sobie. Co idzie? Chyba jest tu? Cześć! Tu! Wracaj! Pup, pup, Szmato! Pup, pup. O kurwa! Dalaj co ty robisz? I co? i co kurwa? No i chodź i tak, Ty stąd i nie, i tak, i tak, Umierasz teraz, umierasz! Chodź no, chodź, chodź tu no, chodź. Idziesz idziesz? nie idziesz? Bo tak byłeś? No, przy kolegach, jak i tak, tak, i tak, i tak, i tak, i się boisz. O k**wa. Tak to nie mogę! Nie ma szans, nie ma szans, Bober. No, nie ma szans. No, nie ma szans. No. mu zdjęcie. Nie luczę. To może go zawołajmy. Hello. Tutaj, o kurwa. Dobra. No, Jedziemy. jak fajnie, jak fajnie. Och, kiedy? Kur... Nie krzycz. Udało się, udało się, ja pierdola, udało się. jeszcze nie grał? Ktoś ma zaczerwona gra. Słyszysz to? Tak, zajebałem mu kajs. Nie to, kurwa. Te szepty. Ja tam nie idę. Czemu? Jeszcze nago? co my kurwa Dobra nie mamy? Posłuchaj. Słuchaj mnie. O? Chodź. Jak będziemy szli... Teraz. I dawaj. Następne drzwi. Od razu. O kurwa. W drzwi ja trafiłem. Nie mamy latarek znowu Czaj... Ty topchnąłeś? Nie <śm> <śm> hmm. O nam otwiera Otwieraj to, bo ci... bla, bla, bla. cię czośko. bla, bla, bla. bla, bla, bla. O kurwa, goni mnie! r 2 goni! Ale skurczywek! Ale skurczywek! On udawał, że śpi! Cześć to! Spopierdolony, ja, ja nie wiem, co się kurwa dzieje. Papers Kurpa. Co Co żeś zrobił? To, to nie byłem ja. Nie wiem, chodź. Wyjdziemy, idziemy tam. Chodź. A on tu biega po tym zawsze. Wyjebane mam to. You you are, you to fine, really Chłop spadł z okna. Spierdolaj. Ucieka! Złapał cię? Kurwa, tak. To jest w tym momencie, że wiedział, że to nie to jest to jest do przejścia szczerze. już <grywa> to jest <chore. grywa> Aha, już pierwszy. Paranormality się <laughs> Paranormality. Paranormality. O chul... kur... Tu! A, o, cóż cóż to... mnie! Jak? Woman. Czemu ktoś puka? Potrzebny jest klucz. Ja mam ten klucz! Ty pilu! <laughs> o! Wrzucię ci! Czyli tak miało być! Tak, tak, tak Nie pukaj tak Nie, alarmy masz u góry Co? Lasery Och, tak tycha Ej To ty nie pukałeś teraz Nie Dawaj, chodź tu. Czemu? Oczekiwanie. Dawaj do kurde sejfu. Jak sejf. We dwóch będziemy to kradli. Dobra. Lewo, no czy prawo, dół, lewo. Prawo, Klikaj na klewę. Dół. dół, lewo. No. Dół, góra. Jak tyle. <noise> Ale fajne. O Co tu o dzwoni? Telefon, nie odbieraj go. Jak to? Ja, ja wiem, jak to w filmach się kończy. <grystanie> o k**wa! Karbio, spadł. To ty? Nie! To jest zasilanie. Chodź, idziemy dalej. Ale ty masz sesek, Nie ta gra jest świetna Ale musisz mi otworzyć A co sam kurde, nie przejdziesz To no nie da rady Nie Kacper, nie żartuj sobie Chodź Kurwa Mać! Ja <grydolne> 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 Kurwa, Kurwa. Mać. Ja Jak pier... się cieszę, że pierwszy nie szedłem. drzwi nam się same odpoczyły, które te tu i się zamknęły. Patrz to, o kur... coś tam było chyba. Jest, duch jest. Yeah. Hey, wow. o kur... Nie, hej, wow, nie. Zaproził nas, kurde. Nie mogę się ruszać. Pomóż mi, 50 sekund was. No, jeszcze jestem zamrożony. Dawaj, dawaj, dawaj. Uważaj, tu są lasery wszędzie. O kurwa. Nie, nie, idź do mnie, idź do mnie. Nie cofaj, nie cofaj, nie, nie, nie! Czemu uciekasz? Nie wiem. No jak przejdziemy? O jest duch! Na środku jest Widzi mnie! Spierd tutaj Ja za ścianą się Zrobiłem slajda na kolanach O kur... idzie za nami Zamraża mnie, zamroziła mnie Zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi Albo nie wychodź Zostaw, zostaw mnie Ja pierdziele Łazięk Masz? Nie patrz Dobra wintro. Ja do lewej No żeś kwa spojrzał Spojrzałeś w to lustro Nie No jak nie, no kuźwa pęko Przecież... Dobra, ja do lewej ty do prawej na trzy Gotów? A. Dobra, chodź Skarbiec, patrz, mamy to No żeś chciał obiejobał. szybko. otwalaj to. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, póki dawaj, zajemy. dawaj, dawaj. Dobra. Du Lewo. Really nigga. Nie słyszę. Hey, what happened? Co? Nie słyszę nic. Ниндзя не слышал. Ну я... Ниндзя не слышал. Ну куда?